Jedziemy z tym. Witam Cię serdecznie w nowym roku, w kolejnym odcinku podcastu Zacznijmy od słowa. A dzisiaj porozmawiamy o książkach, o najlepszych polskich książkach biznesowych. A dlaczego akurat o takich? Zaraz się dowiesz. Cześć, tu Klaudyna Maciąg, a to jest podcast Zacznijmy od słowa o tworzeniu treści i budowaniu marki osobistej w sieci, organizacji w małym biznesie i rozwoju osobistym. Słuchaj uważnie, inspiruj się i ruszaj do działania. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego warto poznać najlepsze polskie książki biznesowe, to chciałabym Ci wytłumaczyć, o co właściwie mi tutaj chodzi, bo świat biznesu rozwija się tak dynamicznie, że tak naprawdę trudno nadążyć za wszystkimi trendami, za wszystkimi zmianami, jakie ma on nam do zaoferowania. Niełatwo jest też znaleźć tak naprawdę wiarygodne, dobre źródła, z których warto by było czerpać wiedzę i inspirację, zarówno o prowadzeniu biznesu, jak i rozwoju osobistym. Jedni krzyczą,
Wstawaj o 5 rano, to gwarancja sukcesu, bo ludzie sukcesu zawsze wstają o 5 rano.
inni przekonują, że
Bez znajomości i tak nic nie zdziałasz.
a jeszcze inni będą kusić takimi cudownymi nagłówkami.
Jak zarobiłem milion w minutę.
Prowadząc solo biznes i rozwijając markę osobistą, możesz mieć takie poczucie, że specjaliści wokół uczą zupełnie sprzecznych rzeczy. I to jest właściwie naturalne, no bo każdy z nas ma inne doświadczenia i inne tło, ale jeżeli chcesz znaleźć jakieś dobre źródło, to możesz właśnie od nadmiaru tych wszystkich złotych rad zwariować. Tym bardziej, jeżeli sięgniesz po głośno komentowane poradniki rodem z Ameryki, których na polskim rynku mamy zatrzęsienie, a które niekoniecznie mają w polskich realiach zastosowanie. I dlatego właśnie stworzyłam swoją subiektywną listę 5 najlepszych polskich książek biznesowych. I jak usłyszysz, nie zawsze mówią one wprost o prowadzeniu firmy czy o budowaniu marki osobistej, ponieważ chciałam uniknąć takich odrealnionych publikacji w stylu od zera do miliona w miesiąc, a wolałam postawić na propozycje praktyczne, które szczególnie przydadzą się właścicielom małych biznesów oraz marek eksperckich. Jeżeli chcesz zapoznać się z takim trochę bardziej obszernym zestawieniem i to skoncentrowanym głównie na pozycjach amerykańskich, to zapraszam Cię do przejrzenia listy 100 najlepszych książek biznesowych na świecie, którą opublikowałam na moim blogu klaudynamaciąg.pl. Link do tego wpisu znajdziesz w notatkach do odcinka. Wiele z tych książek, które polecam w tym wpisie, znajdziesz już w polskich księgarniach i choć nie wszystkie mają jakiekolwiek odniesienie do naszych rodzimych realiów, to myślę, że z pewnością zaoferują Ci świeże spojrzenie na doskonale znane tematy, a być może także i trochę inspiracji. Sprawdź je koniecznie. A teraz przechodzimy do właściwego tematu.
Poznaj top 5 najlepszych polskich książek biznesowych według mnie, według Klaudyny Maciąg. Pozycja numer 1, ale kolejność jest tutaj zupełnie przypadkowa. Biblia e-biznesu pod redakcją Macieja Dudki. Książka Biblia e-biznesu 3.0, bo teraz mamy w księgarniach dostępną wersję 3.0, to jest prawdziwa skarbnica wiedzy gromadząca setki praktycznych wskazówek od 83 ekspertów z przeróżnych, przeróżnych dziedzin. I jak zapewnia wydawca, jest to prawdopodobnie największy projekt wydawniczy tego typu na całym świecie. Poprzednie edycje 2.0, 1.0 zdobyły uznanie czytelników, utrzymując się przez miesiące na listach bestsellerów i zdobywając liczne nagrody. I nowa, taka jeszcze potężniejsza edycja tej kultowej publikacji to doskonały przewodnik po e-biznesie, oferujący kompleksową wiedzę na temat prowadzenia biznesu właśnie w internecie. Książka obejmuje tematy takie jak wybór modelu biznesowego, najbardziej dochodowe branże i trendy, jak narzędzia biznesowe, budowanie strategii cenowych i sprzedażowych, skuteczne działania marketingowe, budowanie przewagi konkurencyjnej, unikanie błędów w sprzedaży, a nawet takich jak bezpieczeństwo w sieci czy obsługa klienta albo optymalizacja. Czyli jest tego naprawdę, naprawdę, naprawdę sporo. Myślę, że Biblia e-biznesu 3.0 to będzie niezastąpiona lektura dla wszystkich, którzy chcą odnieść sukces prowadząc biznes właśnie w sieci. I już pierwsze dwie edycje zebrały doskonałe recenzje. Tymczasem ta trzecia ma do zaoferowania jeszcze więcej, dostarczając jeszcze bardziej obszernej wiedzy. I te rozszerzone treści obejmują takie zagadnienia jak na przykład e-biznes planowanie, finansowanie, a nawet korzystanie z takich platform jak eBay, Amazon czy AliExpress, czyli jest ta książka bardzo, bardzo na czasie. Omówione są w niej także nowe narzędzia sprzedażowe, takie jak podcasty, jak webinary, jak live'y, a także strategie growth hacking marketing, które teraz są bardzo, bardzo popularnym tematem, a także wykorzystywanie LinkedIna, Instagrama, blogów i wideo marketingu w procesie sprzedażowym. W tym trzecim wydaniu poświęcono także uwagę aspektom negocjacji, aspektom współpracy z trudnymi klientami, a kto z nas takich nie ma, zatrzymywania też klientów uciekających. Nowością są również omówienia narzędzi i aplikacji wspomagających sprzedaż, a nawet wykorzystywanie rzeczywistości rozszerzonej i telemarketingu, czyli bardziej dla małych firm, które aspirują do bycia większymi. I książka dotyka też takich niełatwych zagadnień związanych na przykład z przygotowaniem biznesu do sukcesji, do sprzedaży, a nawet do bankructwa. Na tym jednak nie koniec, bowiem to trzecie wydanie kładzie także duży nacisk na super istotne aspekty zdrowia fizycznego i psychicznego przedsiębiorców, podkreślając ich znaczenie dla trwałego sukcesu w świecie e-biznesu. I moim zdaniem to jest Ogromna zmiana na plus, ponieważ nareszcie mówimy o tym, co jest naprawdę, naprawdę ważne, bo jeżeli nasza głowa nie jest dobrze poukładana, jeżeli nasze ciało odmawia nam posłuszeństwa, to z tym biznesem to będzie dupa, a nie, wiesz, zarabianie milionów. No a efektem tych wszystkich połączonych ze sobą zagadnień jest naprawdę kompleksowy przewodnik dla przedsiębiorców, którzy pragną osiągnąć sukces i spełnienie w tym dynamicznym środowisku e-biznesu. Polecam. Druga propozycja to Własna firma krok po kroku, działaj skutecznie na każdym etapie rozwoju swojego biznesu Grzegorza Krzemienia. I w tej fascynującej podróży przez biznesowe labirynty Grzegorz Krzemień, doświadczony przedsiębiorca branż internetowej i reklamowej, stawia się w roli niezawodnego przewodnika dla tych, którzy marzą o własnej firmie. I jego książka Własna firma krok po kroku to takie kompendium pełne praktycznych wskazówek, po brzegi wypchane cennymi lekcjami z 20-letniej kariery w prowadzeniu jednej z najbardziej udanych agencji interaktywnych na rynku. Niezależnie od tego, czy ty dopiero stawiasz swoje pierwsze kroki w biznesie, czy jesteś już weteranem rynku, myślę, że ta książka może ci się przydać. Przewodnik Grzegorza Krzemienia nie tylko oferuje wgląd w zawiłości rozwoju firmy, ale także rozprawia się na przykład z mitami szybkiego sukcesu. Pamiętasz, jak mówiłam o tych poradnikach rodem z Ameryki od zera do milionera? No właśnie. Autor zwraca tutaj uwagę na realia polskiego rynku, podkreślając, że droga do stabilności, do zyskowności nie zawsze jest gładka, jak to opowiadają na Instagramie, i nie zawsze prowadzi do natychmiastowego triumfu. I to jest idealna opcja dla osób, które wpadają w kompleksy na widok tych wszystkich innych ludzi odnoszących sukcesy. Elo, nigdy nie wiesz, ile jest w tym prawdy, a ile kreacji. I jeżeli by się zastanowić nad tym, czym ta książka wyróżnia się spośród innych przewodników biznesowych, to ja bym zwróciła uwagę na to, że to jest nie tylko teoria, ale także praktyka. I autor dzieli się konkretnymi przykładami i propozycjami swoich rozwiązań, łącząc je z polskimi realiami rynkowymi, czego nie da nam absolutnie żaden z popularnych poradników rodem z Ameryki. I książka obejmuje obszary kluczowe dla sukcesu firmy, skupiając się na biznesie, na organizacji, na ludziach, na klientach, na tobie jako właścicielu i zarządzającym oraz na marketingu. No a jakie tematy znajdziesz w środku? Grzegorz Krzemień kładzie nacisk na takie obszary jak rozwijanie usług i oferty produktów, budowanie trwałych relacji z klientami, skuteczne zarządzanie ludźmi, w razie gdybyś chciał rozwijać swój biznes, o właśnie zatrudnianie ludzi, a także rozwijanie działań marketingowych firmy. I książka pozwala czytelnikowi tak elastycznie przemieszczać się pomiędzy poszczególnymi etapami rozwoju firmy, dostarczając odpowiedzi na pytania dotyczące finansów, budżetu, delegowania zadań, reklamy i wielu, wielu innych. Własna firma krok po kroku to nie tylko poradnik dla przedsiębiorców towarzyszący im na każdym etapie rozwoju, ale taki naprawdę autentyczny przewodnik po wyzwaniach, jakie stawia przed nami polski rynek. Podkreślam to, bo to jest bardzo ważne. My wiemy, jak się człowiek użera z Polskim Ładem i z ZUS-em. Brian Tracy tego nie wie, więc zwróć na to uwagę. I dobre jest to, że Grzegorz Krzemień nie tylko dzieli się w tej książce swoimi sukcesami, ale też otwarcie i wprost rozmawia o problemach, uświadamiając czytelnika, że droga do sukcesu może być kręta, ale zdecydowanie warto ją podjąć. I jeżeli chcesz zrozumieć, jak skutecznie prowadzić własny biznes w Polsce, to ta książka jest dla Ciebie. Numer 3. Finansowa forteca. Jak inwestować skutecznie i mieć święty spokój Marcina Iwucia. I tutaj odpływamy trochę dalej od takich kwestii typowo, typowo biznesowych. No ale zwróć uwagę na to, że inwestowanie to nie jest tylko domena ekspertów finansowych i dla przedsiębiorców jest to także niezwykle istotny element, który może stanowić klucz do ochrony i do poszerzania majątku. A to jest naprawdę ważne. Finansowa forteca to taki praktyczny przewodnik, który nie tylko wyprowadzi cię z inwestycyjnych labiryntów, i to dosłownie, ale także wyposaży w umiejętności niezbędne do skutecznego rozpoczęcia własnej przygody z inwestowaniem. I dlaczego ty, jako przedsiębiorca, powinieneś lub powinnaś zainteresować się finansową fortecą? Bo dzięki niej odkryjesz tajemnice funkcjonowania świata inwestycji. I to nie będzie kolejna monotonna, nudna, dłużąca się lektura, lecz przewodnik, który pozwoli ci zbudować solidne fundamenty pod twój własny sukces finansowy. Rozdział poświęcony podstawom strategii inwestycyjnej pomoże Ci spojrzeć na inwestowanie w sposób strategiczny i przemyślany. Zrozumiesz dzięki temu, dlaczego, zdaniem autora, pieniądz współczesny jest skazany na zagładę, jak działa branża inwestycyjna oraz jak stworzyć własną finansową fortecę. Tak, bo tutaj oczywiście przechodzisz do praktyki. W drugiej części poznasz kluczowe klasy aktywów, takie jak akcje, obligacje, złoto czy kryptowaluty, które nadal są u nas w trendzie, a także produkty inwestycyjne służące do ich opakowania. Odkryjesz też, dlaczego cena i wartość to są dwie różne sprawy, jakie czynniki wpływają na ceny poszczególnych aktywów oraz kiedy są sprzyjające i niesprzyjające okresy dla różnych klas aktywów. Zatem jeżeli nie znasz się totalnie na inwestowaniu, No to po przeczytaniu tej książki powiesz, że no coś tam już na ten temat wiem. I ta książka zawiera mnóstwo, mnóstwo praktycznych wskazówek i ty dzięki odpowiedziom na zestaw przygotowanych pytań zobaczysz, jak wykorzystać właśnie tę zdobytą wiedzę w praktyce. Zobaczysz też, jak wyglądają portfele inwestycyjne samego autora, co jest bardzo, bardzo ciekawe. I dowiesz się także, jak zainwestować różne kwoty, w tym takie niezbyt wysokie, jak dostosować portfel do zmian na rynku, jak wykorzystać korzyści z różnych instrumentów finansowych, czy też osiągnąć dodatkowe korzyści z inwestycji. I chociaż Finansowa Forteca nie jest ściśle biznesową książką, o czym wspominałam już na początku, to myślę, że inwestowanie jest kluczowym elementem budowania stabilnej przyszłości, a to dla przedsiębiorcy powinno być super ważne, bo te nasze finanse osobiste przecinają się z finansami firmowymi, firma to my i tak dalej, i tak dalej, więc musisz po prostu takie rzeczy wiedzieć. I Finansowa Forteca nie tylko pozwoli Ci zabezpieczyć swoje finanse, ale też wpłynie na Twoje myślenie, nauczy Cię takiego myślenia strategicznego, zdrowego sceptycyzmu wobec prognoz inwestycyjnych i tych wszystkich ekspertów, którzy krążą wokół Ciebie w sieci, a także skutecznego zarządzania swoimi zasobami. No właśnie, zarówno prywatnymi, jak i firmowymi. No i rozdział po rozdziale Finansowa Forteca nie tylko przekaże Ci wiedzę, ale no mam nadzieję, że zainspiruje i zmotywuje Cię do działania. A dzięki przejrzystym wykresom, ilustracjom, ciekawym opowieściom i praktycznym ćwiczeniom ta książka staje się niezastąpionym narzędziem dla przedsiębiorców, którzy chcą zbudować solidną podstawę dla swojej finansowej przyszłości. A gorąco wierzę, że właśnie takim przedsiębiorcą jesteś i ty. Propozycja numer 4 to autentyczny personal branding, czyli silna marka osobista w praktyce Angeliki Chimkowskiej. Autentyczny personal branding autorstwa Angeliki Chimkowskiej to nie tylko książka sama w sobie, ale przekonujący manifest, dlaczego warto inwestować w rozwój własnej marki osobistej. Autorka podkreśla istotę marki osobistej w budowaniu zaufania, rozpoznawalności, reputacji, czyli kluczowych elementów wspierających realizację naszych celów biznesowych, zarówno jeżeli jesteśmy pracownikami, jak i przedsiębiorcami. Angelika Chimkowska, która tak swoją drogą nagrywa świetny podcast, który bardzo Ci polecam, zachęca do zdiagnozowania unikalnej osobowości marki, zwraca uwagę na popularne błędy na profilach osobistych w mediach społecznościowych oraz namawia do skoncentrowania się na efektywnej komunikacji, szczególnie na platformie LinkedIn, która jest bardzo przydatna w rozwoju naszych działań biznesowych. Chimkowska nie unika trudnych tematów, poruszając na przykład kwestie etykiety, kryzysów wizerunkowych, które mogą się każdemu z nas przytrafić, czy też radzenia sobie z krytyką w sieci, co jest Nie zawsze łatwe dla nas, ale umieć właściwie reagować to naprawdę warta nauczenia sztuka. A dodatkowym atutem tej książki są też wypowiedzi popularnych liderów, które ilustrują korzyści i wyzwania związane z aktywnością w mediach społecznościowych. Myślę, że lektura autentycznego personal brandingu pomoże Ci zrozumieć, jak odnieść sukces w dzisiejszym biznesowym świecie, gdzie marka osobista staje się równie ważna, co sama jakość produktu czy usługi. Książka naprawdę inspiruje do takiej autentycznej komunikacji w biznesie, do budowy przywództwa opartego na mocnych stronach oraz do skutecznego działania online zgodnie z własnymi wartościami. Nawet jeżeli wydaje Ci się, nie, nie, nie jestem ekspertem, nie, nie, nie mam jeszcze żadnej marki osobistej, to dzięki tej książce przekonasz się, że tak, Ty już to masz, tylko po prostu musisz to rozwinąć. Powodzenia! Ostatnia już propozycja na mojej liście 5 najlepszych polskich książek biznesowych to, i uwaga, bo tytuł jest bardzo długi, Wy wszyscy moi ja, czyli nowe podejście do produktywności, wprowadzania zmian w życiu i budowania własnej efektywności autorstwa Miłosza Brzezińskiego. Efektywność osobista stanowi nieodłączny fundament sukcesu działalności biznesowej przedsiębiorcy. No, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Dlatego też zwróć uwagę na tę książkę, która opowiada o kluczowej roli otoczenia w kształtowaniu naszych decyzji, działań i myśli. I przekonanie, że silna wola jest jedynym sposobem wprowadzania zmian w życiu, jest według autora błędne, a efektywność osobista może być osiągana nawet z minimalnym udziałem woli. I ta książka skutecznie demaskuje te wszystkie popularne mity, że wystarczy chcieć, że wszystko zależy od naszej silnej woli, no że jak się chce, to się da, że hiperproduktywność jest prawdziwym kluczem do sukcesu tak w życiu, jak i w biznesie. Autor z takim tym swoim charakterystycznym dla siebie poczuciem humoru podpowiada, jak możemy osiągnąć postępy w działaniu i powołuje się przy tym na, co ważne, analizy badań oraz prawdziwe historie, a nie jakieś wydumane teorie złotoradowców z sieci. I tutaj wygrywa nauka, a nie coaching i dlatego Wy wszyscy moi ja cieszy się tak dużym uznaniem, bo to po prostu mnóstwo inspirującej wiedzy podanej w dowcipny i przystępny sposób. I owszem, znów, to nie jest książka ściśle biznesowa, ale tobie jako CEO we własnym biznesie powinna dać naprawdę dużo wartości. Bo zamiast wierzyć w prawo przyciągania i obwiniać się o wszystko, zaczniesz rozumieć, jak duże znaczenie ma nasze otoczenie i właściwe do niego podejście. Sprawdź ją koniecznie.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o polecane przeze mnie książki biznesowe napisane przez Polaków dla Polaków. I jak zapewne widzisz, starałam się stworzyć taki miks, który pozwoli Ci rozwinąć się na wielu, wielu polach, nie tylko biznesowym, ale też czysto rozwojowym, czy też finansowym. I korzystaj z tych poleceń i odkrywaj siebie na nowo, bo naprawdę, naprawdę warto. A na koniec krótki blok reklamowy, autoreklamowy o tym, jak zacząć samodzielny biznes. Bo jeżeli Ty prowadzisz biznes oparty na usługach lub dopiero o tym myślisz, to polecam Ci zdobywanie wszechstronnych umiejętności, bo to pozwoli Ci na żonglowanie usługami w razie nagłych wahań na rynku biznesowym, czyli w jednej branży coś jest nie tak, ale zawsze masz drugą działkę, którą potrafisz sprawnie operować. No i są takie umiejętności, które ja uważam za szczególnie przydatne. Po pierwsze będzie to copywriting, czyli tworzenie treści, oraz transkrypcja, czyli spisywanie nagrań. I w moim sklepie na klaudynamaciąg.pl znajdziesz zestaw Zarabiaj z domu, w którym czekają na Ciebie poradniki dla początkujących, jak zostać copywriterem i jak zostać transkrybentem w naprawdę, naprawdę niskiej cenie. To znaczy, jeżeli one są sprzedawane w pakiecie, to są sprzedawane w dużej promocji i bardzo Ci polecam skorzystać z tego zestawu, bo dzięki niemu przygotujesz się na wszelkie wahania rynku, no a przy okazji nauczysz się przydatnych umiejętności, które przydadzą się właśnie zarówno Tobie, Twojej marce osobistej, Twojemu biznesowi, Twojemu szefowi, jeżeli pracujesz na etacie, a także Twoim usługom, jeżeli zamierzasz takowe prowadzić, rozszerzać, no i wprowadzać do sieci. Gorąco Ci polecam. Zarabiaj z domu. Zestaw poradników na klaudynamaciąg.pl. No a teraz to już naprawdę wszystko. Dzięki za wysłuchanie pierwszego odcinka w 2024 roku. Wkrótce wpadnę z kolejnym. A jeżeli chcesz opowiedzieć mi o tym, jak Ci się podobał ten odcinek lub chcesz wyrazić opinię na temat mojego podcastu, to zapraszam Cię do gwiazdkowania, lajkowania i komentowania w Apple Podcasts, na YouTubie, na Spotify, czy też w apkach podcastowych, gdziekolwiek działasz. Ciebie to kosztuje niewiele, tylko trochę Twojego czasu, a mnie pozwoli rozwinąć podcast i nabrać dalszej motywacji do jego rozkręcania, rozwijania i regularnego aktualizowania. Dzięki za dzisiaj. Ciao, ciao. Cześć.